Cześć, witajcie na kanale Złotych 100. Na kanale możecie znaleźć wszystko na temat banknotów polskich i ze świata. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić, że udało mi się dokończyć cennik banknotów z późnego PRL na rok 2023. Na kanale możecie znaleźć wszystko na temat banknotów polskich i ze świata, przede wszystkim banknotów z późnego PRL, tak zwanego małego PRL. W tym odcinku chciałbym Wam przedstawić cennik, który udało mi się skończyć na rok 2023. Od moich ostatnich filmów minęło 2 lata, ceny dużo się pozmieniało. Na pewno znacie te banknoty. 20 zł, 50. Ceny naprawdę poszybowały do góry. Ceny banknotów przede wszystkim zależą od stanu zachowania banknotu i serii. Cennik będzie przedstawiony w naprawdę prosty sposób. Patrząc na banknot, trzeba ocenić stan jego zachowania, następnie patrzy się na rok, serię i prosto można sobie wycenić, ile taki banknot może być warty. Ceny, które wpisałem w cenniku, są to ceny, jakie banknoty osiągnęły na popularnych serwisach aukcyjnych w Polsce za stany bankowe. Jeśli ktoś będzie miał takie banknoty pogięte, zabrudzone, z brakami w papieru, to niestety nie będą już tyle warte, co napisane w cenniku. Będzie on w takim formacie, wypisane wszystkie serie, cena za całość w danym roku, cena na ten rok. Wszystkich serii jest bodajże 1590, ale do końca jeszcze nie wiadomo. Dużo banknotów nie udało mi się znaleźć. No nie do końca dużo, bo na pewno więcej niż 2 lata temu. W tym momencie brakuje 117 serii. Brakujące serie będą w kolorze zielonym. Są to na pewno bardzo rzadkie serie, przynajmniej w stanach bankowych. Następnie rzadkie serie w kolorze czerwonym.
Więc tak przykładowo pokażę może na banknocie. To jest banknot 100 złotowy, więc 100 zł, rok 76. Patrzymy na tabelę, seria AK znajduje się tutaj. Ja wyceniam na 70 zł. Banknot ten znajdował się w albumie NBP, który został wprowadzony do obiegu w 2015 roku, więc powoli te serie z tego albumu drożeją. Wydaje mi się, że w 2021 był on w cenie około 35 zł, więc no, można powiedzieć, że 100% wzrostu. Ja używam takich tabeli. Tu są wypisane same serie, bez cen. Ogólna cena za wszystkie banknoty, które udało mi się znaleźć, to 336 tysięcy złotych. Niewiarygodnie wysoka kwota, a jeszcze brakuje 117 banknotów, więc będzie na pewno powyżej 350 tysięcy. Cennik postaram się dodać jak najszybciej. W przeciągu 2 tygodni powinny być już wszystkie serie. Niestety muszę porozbijać niektóre nominały, tak na przykład nominał 100-złotowy będzie prawdopodobnie w 3 rocznikach naraz, bo no ciężko, po ostatnich filmach widziałem, że naprawdę ciężko było oglądać wszystkie serie za jednym razem, więc porozbijam, będzie to w innym troszkę formacie. Rok 75, 76, 79 będzie w jednym odcinku i dopiero w następnym odcinku będą kolejne trzy roczniki. Tak samo z rokiem, tak samo z banknotem 50-złotowym zostanie on rozbity. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat cen banknotów, subskrybujcie mój kanał, nie zapomnijcie zostawić komentarza, lajka i do usłyszenia w następnych filmach już niedługo. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia.